Znamy zwycięzców drugiej edycji Ostrzeszowskiego Budżetu Obywatelskiego. Największym powodzeniem w głosowaniu mieszkańców cieszyła się modernizacja i doposażenie placu zabaw na Grunwaldzie. Inwestycję poparło ponad trzystu internautów. Realizacji doczeka się również rewitalizacja ostrzeszowskiego rynku. Wyniki drugiej już edycji Budżetu Obywatelskiego ogłoszono w piątek w Urzędzie Miasta i Gminy.
Wpłynęło niespełna dwa tysiące głosów. Średnio każda osoba oddała troszeczkę ponad dwa głosy, czyli widzimy, że nie wszyscy korzystali z tego, aby zagłosować w każdej kategorii. Było wiele osób, które głosowało tylko na jeden projekt. Być może dlatego, że byli zachęceni przez znajomych bądź wnioskodawców. Tak też można zrobić, ale będziemy też w kolejnych edycjach zachęcać mieszkańców, aby w pełni korzystali ze swoich praw i głosowali na projekty w każdej kategorii.
Jakie inwestycje zyskały największe poparcie wśród mieszkańców?
Myślę, że zawsze najbardziej emocjonują te projekty z kategorii dużych inwestycji. Tu zwycięski okazał się plac zabaw na osiedlu Grunwaldzkim. Tak naprawdę modernizacja tego placu, doposażenie. Myślę, że społeczność osiedla Grunwaldzkiego i w ogóle tej dzielnicy była bardzo zmotywowana, ponieważ ta przestrzeń na place zabaw na tym terenie nie jest zbyt duża, więc ta modernizacja jak najbardziej się przyda i będzie cieszyć wiele, wiele osób. Drugim zwycięskim projektem w tej kategorii jest rewitalizacja rynku. Tak naprawdę rewitalizacja to bardzo szumne określenie. W tym przypadku mamy do czynienia tak naprawdę z budową nowych ławek, nasadzeń. Nie mówimy tu o kompleksowej przebudowie płyty całego rynku, ale raczej o wzbogaceniu o nową zieleń i nową małą architekturę. W tych mniejszych kategoriach po raz kolejny bardzo silnie okazali się nasi strażacy ochotnicy. W jednej z kategorii, czyli w małych inwestycjach, zajęli drugie miejsce, a w miękkich projektach pierwsze miejsce. I tu mówimy o zakupie aparatów powietrznych oraz strojach, które wykorzystują, kombinezonach, które wykorzystują do akcji ratowniczych, ale również zrealizowane będą dwa bardzo ciekawe projekty. Jeśli chodzi o małe inwestycje, to jest zakup trzech aparatów A E D, które w trzech miejscach miasta zostaną zamontowane. A w małych projektach o włos, ale wygrał projekt związany z badaniem przesiewowym słuchu dla uczniów klas pierwszych. Też myślę bardzo interesujący projekt, który minimalnie, tak jak to już powiedziałem na konferencji, o osiemnaście głosów pokonał cykl koncertów muzyki klasycznej w wykonaniu młodych artystów. Myślę, że te cykle koncertów w U, u sióstr Nazaretanek, które są realizowane, cieszą się też dużą popularnością i stąd też e, bardzo duże zainteresowanie tym projektem. Mam nadzieję, że wnioskodawcy, ci, którzy nie uzyskali wystarczającej ilości głosów, nie zrażą się i przykładem chociażby projektu rewitalizacji rynku, który w zeszłym roku nie uzyskał dofinansowania, również postarają się o to, aby w kolejnym roku, w kolejnej edycji takie zainteresowanie mieszkańców wzbudzić.
Największą liczbę głosów zdobył projekt pod nazwą Plac Zabaw na Grunwaldzie, którego głównym założeniem jest modernizacja i doposażenie placu zabaw w nowe urządzenia oraz wykonanie nasadzeń w celu stworzenia dzieciom nowoczesnego i bezpiecznego miejsca do aktywnego spędzenia wolnego czasu na świeżym powietrzu.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Wniosek opracowany tutaj przez zarząd naszej dzielnicy zyskał akceptację mieszkańców. Cieszymy się, że otrzymał aż trzysta sześć głosów i będzie realizowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Miejsce tego placu pozostanie to samo, będzie on doposażony, zostaną wykonane nowe nasadzenia, będzie, można powiedzieć, gruntownie zmodernizowany.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, najmłodsi mieszkańcy osiedla będą mogli już latem korzystać ze zmodernizowanego placu zabaw.